Hejka, witam was w moim kolejnym filmiku. Tak, nagrywam go w poniedziałek. Albo wyjaśnię później, <laughs> jeśli nie zapomnę. Okej. Wyłączyłam czat, jak widzicie, udało mi się. I dzisiaj, ale dzisiaj będzie troszkę więcej na moim drugim koncie. Tak, który wygląda właśnie tak. To jest niesamowite i wy chyba też o tym wiecie. Muszę pokazać wam pewną osobę. Tak, właśnie to jest Indila Frost. To niesamowita osoba, to jest najlepsza osoba na Wistar Planet, ale proszę was, nie proście ją o to, co ona dała mi, ponieważ ona wam tego po prostu nie da. Powiedzmy tak. Może pokażę wam pewną rzecz. Spójrzcie na to. To wszystko od niby kogoś tam innego, ale to ona mi to dała. Wszystkie rzeczy, jakie teraz mam do odebrania, dała mi ona. Przepraszam. Będę wam pokazywać, ile ona mi tego nadawała. I to tyle. Ale coś niesamowitego, tak, widzicie, mam tutaj, to jest <laughs> tragedia, co ja tutaj mam. Tak. No ale no zobaczcie, i animację taką kupiłam. Więc jest wszystko spoko na tym koncie. Zobaczmy może dzisiaj na to. Może zobaczymy dzisiaj troszkę takich filmików o właśnie hakach na VIPy, bo nie jestem pewna, nigdy czegoś takiego nie robiłam, ale chciałabym mieć VIPa na tym koncie, obojętnie jakiego, byle żeby był VIP. Dzisiaj trochę popatrzymy właśnie na takie haki, więc może od tego chyba zaczniemy. Wpiszę tutaj filmów chyba patrzeć nie będziemy. O, jest tutaj coś takiego, co się prezentuje dość fajnie. Powiem wam. I może zaczniemy sobie od opinii użytkowników, żeby nie robić czegoś na marne. Wow, dzięki, to naprawdę działa. Zaoszczędziłam setki złotych dzięki temu programowi, bla bla bla. No widać, że same dobre opinie. Tylko ciekawa jestem, mało z tych opinii trochę. Zobaczmy sobie tutaj, nie wiem, czy to jest na Wistar Planet taka nazwa, ale się Bzeroglem.
Zobaczmy, czy jest taki ktoś. Nie, ona mogła po prostu <laughs> zapisać chyba sobie tak. Okej, no to widać, że jest coś takiego i że jest to fajne. Instrukcję może zobaczymy. Trzeba coś ściągać. Ja to przeczytam, to wam powiem, czy to się opłaca. No nie wiem, no brzmi to jakoś tak, jakby to powiedzieć, zachęcająco i spróbujemy pobierz teraz. Zobaczmy, co się stanie. Tu też jest wszystko ok. Przeczytam to i powiem wam. No, nie wiem. Dobra, zobaczymy, co się dzieje. Aha, dobra, już mówię, że nie, na pewno to. Szukajmy sobie dalej. Patrzmy po kolei. Co to takiego jest? Jak to przeczytam, to wam powiem. No nie, no znowu jest pobierz teraz. Kliknęłam właśnie to pobierz teraz i to jest identycznie to samo. To kolejna, żeby nie było tylko pobierz teraz. To nie jest w ogóle nawet polskie. Da się to jakoś może zmienić?
Hey guys, what's up? Today I'm gonna show you how you can get free star coins and diamonds for Mega Star Planet.
No, kliknęłam na to i wam powiem, że nic chyba nie trzeba ściągać. Tylko coś tutaj jest moim zdaniem nie tak, ponieważ jest tutaj VIP na 6 miesięcy, a takiego nie ma. No cóż, spróbuję, zrobię coś tam na tak mało diamentów, tylko chodzi mi o diamenty, nie chodzi mi o żadną kasę, o diamenty, żeby było dużo diamentów, a kasy nie wiem, wezmę się z 1000. No nie, no to za bardzo zachęca, to też wezmę. Wziąłem na 3 miesiące, albo bierzmy to na 6. No tu jest dość wszystko ok. Spróbujmy. Ej, coś się chyba dzieje. Poczekajmy sobie i co się stanie. O kurde, co?
Znowu trzeba pobrać plik teraz. Czyli to też odpada. Sprawdźmy, czy istnieje takie coś jak VIP bez niczego pobierania. No tu też jest coś podobnego, mam nadzieję, że... Ok, zrobiłam wszystko i się robi. Tu jest jakiś czat. No super, a co tu się dzieje? Zrobimy tak, skopiujemy. Nie da się nawet tego skopiować. Super, to też nie działa. Uff. Kolejne. No super, no to niech tak będzie, ale... No zobaczmy taki jeden filmik, zobaczymy, czy rzeczywiście jest wszystko tak, jak powinno być. Tu jest tak chyba przedstawione tylko, jak i co. Powiem wam, że tego nigdzie nie ma. Aha, tu. Co się dzieje? No super, co jest? Ja znowu coś takiego niefajnego, podejrzanego. Zobaczmy kolejny. No jestem. To też jest takie średnie. Kurde, nie da się takiego wybrać fajnego języka. O. Diamentów dużo, kasy nie tak dużo. 6 miesięcy. Tu też jest 6 miesięcy. Moim zdaniem to jest takie nawet ok. Co jest? To też nie działa, no nie? Zobacz.
Diamentów, jak najwięcej kasy. Nie tak dużo. 6 miesięcy. Ok. Znowu takie coś jest za każdym razem. No. Znowu. No cóż, to zostało nam jeszcze dwa. Co tu się dzieje? Tu nawet nie wiadomo, jak to zrobić. Ostatnie. Może to. Tutaj trzeba zmieniać e-mail. No to znaczy, że będą wykradać z konta ciuchy i zabierać konto. Ogólne podsumowanie jest na dzisiaj takie, że nie ma czegoś takiego jak darmowy VIP i trzeba go kupić. Może są haki na coś innego. Na diamenty albo Star Coins. Same bez VIPa, ale mi chodzi o VIPa, a nie o nic innego, więc mam nadzieję, że wszystko jest według Was ok i w ogóle dobra, nie będę komentować. Dziękuję za to, że oglądaliście i do zobaczenia.